Cześć wszystkim! No to em, dzisiaj znalazłam taką grę Pou, no i em, będziemy w nią grać. Em, chyba to jest taki jakby ziemniak. No i <laughs> em, no to chyba trzeba się nim opiekować, no i wtedy on rośnie chyba? Ale nie wiem, no to wejdźmy w grę. No to teraz jesteśmy w pokoju gier. <laughs> No i teraz, ym, przepraszam. No i teraz ym, będziemy grać w piłkę. <laughs> Mój kuzyn tutaj się <laughs> ze mnie śmieje, ale przepraszam. No i ym, będziemy rzucać teraz piłkę. No i nie wiem, co on robi. Chyba się na to patrzy <laughs> cały czas.
No to chyba jedyna opcja, jaką on pełni.
No to przepraszam za to. Um, cicho.
Em, po angielsku
To moje video. <laughs> No to um, teraz jesteśmy w um, sypialni. <laughs> Przepraszam. <laughs> Teraz jesteśmy w sypialni. Tutaj jest jakaś szafa. No tutaj są jakieś no, ubrania. Lampa, sklep jest. <laughs> Um, studio jest. Cześć wszystkim! Cześć wszystkim! No nie działa to. Tutaj jest jakiś sklep. <laughs> Tutaj jest kuchnia i apteka i tutaj jest też to. No i no zróbmy... Może zagramy z nim um, jakąś grę. <laughs>
jedzenie.
No to grajmy w to. Tutaj trzeba omijać te złe jedzenie.
Hmm, nieźle idzie ci. Co trzecie jedzenie dostajesz jednego pieniądza.
No.
Dwa i trzy.
No to nie wiem, co tutaj jest fajnego w tym, ale no zagrajmy w to. W następny ym, filmik będziemy grać w Robloxa razem z moim kuzynem. No to ym, jeśli chcecie oglądać to, no to musicie subskrybować i dawać mi dużo lajków. No wtedy wiem, że wy chcecie to oglądać.
I,
Ym, no co chcesz powiedzieć?
i jeszcze ja będę nagrywał Brawl Stars, tą najbardziej popularną grę. Jakby ktoś chciał, to wbijajcie na mój kanał Brawl Stars Fan.
No i ym, jak coś, no to mój kanał się nazywa Roblox Girl. No i Patryka się nazywa...
Mój się nazywa y, Ro, y, Brawl Stars y, Fan.
No, no to jeśli chcecie oglądać jego filmiki, no ym, będzie chyba nagrywać w poniedziałek następny albo we wtorek.
Nie, y, nagramy razem jakiś odcinek, ale mm, bo moja, bo Wiktoria jeszcze sobie nie zgrała Rob, y, Brawl Stars. No i musimy czekać trochę, aż ona sobie zgra. No to może nagramy jutro?
No akurat możemy, ym, jutro jest wtorek, no to możemy we wtorek ym, to nagrać, no i potem możecie oglądać, kiedy chcecie.
No.
Ale musicie dawać dużo lajków, żebyśmy wie- wiedzieli, że wy chcecie oglądać takie coś.
No to dobra. A na ten odcinek, ten co teraz oglądacie, zostawcie pięćdziesiąt lajków.
A jak...
Tak na sam początek.
No i wtedy zrobimy ym, wideo o jak skaczę y, ym, w zimny ym, basen.
Jak kto skacze w zimny basen?
Ja. No to tak, no to musicie bardzo dużo lajków zostawić, jeśli chcecie zobaczyć mnie, jak wskacza, jak skaczę do zimnego basenu.
Ty.
I też zrobimy wideo na to. Ym, no to teraz gram w taką muzyczkę czy coś.
To już takie bardziej lobby.
U, co to było?
A.
No takie coś. No to, ym, no chyba będziemy kończyć już. No to ym,
Filmik był trochę krótki, pięćdziesiąt łapek i nagramy kolejny odcinek. I moja kuzynka nagra kolejny odcinek z P A U.
subskrybujcie, no i dawajcie mi dużo lajków. Jak dacie mi pięćdziesiąt tysięcy lajków, no to zobaczycie mnie, jak skaczę do zimnego basenu. Widzimy się później.
pięćdziesiąt lajków to skok do basenu, a, yy, a to, jak to się nazywa, yy, yy, zostawcie dzwoneczek, aby dostać powiadomienia o nowych filmikach. No to może,
Widzimy się następnym razem.
czyli jutro.
Pa!
Pa! Pa!